Siema! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić krzesło biurowe z fotela samochodowego. Potrzebne będą fotel kierowcy lub pasażera, nóżki od krzesła biurowego, spawarka, narzędzia, trochę wyobraźni i kilka wolnych dni. Fotel, który znalazłem w składziku, prawdopodobnie pochodzi ze starego Forda lub Hyundai'a. Nie znalazłem żadnego logo, więc ciężko dokładnie stwierdzić, ale fotel ma sporo fajnych bajerów. Regulowane oparcie, siedzisko i lędźwie. Pierwsze, co musiałem zrobić, to dokładne wyczyszczenie. Po wstępnym ogarnięciu grubszych zanieczyszczeń zająłem się ściągnięciem szyn mocujących fotel do podłogi. Nie będą potrzebne, a stanowią niepotrzebny ciężar, dlatego warto je odkręcić. Konieczne może być użycie różnych kluczy, bo dostęp może okazać się dość problematyczny. Przydać się może również pomoc drugiej osoby. Zdjęcie obicia to kolejny krok, który musisz wykonać, jeśli chcesz dokładnie wyczyścić tapicerkę. W głównej mierze trzyma się ona na zatrzaskach, ale konieczne jest przecięcie pewnych mocowań. W tym przypadku były to zawinięte druciki, dlatego użyłem obcążków do cięcia drutu. Tapicerka zdjęta, pół roboty za tobą. Wypranie i wysuszenie tapicerki to najdłuższy proces w trakcie tworzenia krzesła. W moim przypadku obicie schło przez około 2 doby. Jeśli twój fotel jest z odzysku, pierwsze pranie zrób na zewnątrz w balii albo dużej misce czy beczce. W starym zakurzonym fotelu jest serio dużo brudu. Ważne jest też odpowiednie przygotowanie do ponownego montażu plastików, osłon, pokręteł do regulacji itd. Ja użyłem znanego i lubianego produktu do nabłyszczania plastików. Różnica przed i po jest chyba widoczna gołym okiem. Po wyschnięciu możesz zabrać się za ponowne złożenie tapicerki. Wszystko należy mocno ponaciągać i dokładnie sprawdzić, czy zatrzaski są na swoim miejscu. Co ciekawe, najtrudniejszym elementem do ponownego złożenia okazał się zagłówek. Potrzebne były 4 ręce, żeby odpowiednio naciągnąć materiał i przykręcić śruby. Po założeniu materiału czas na montaż plastików. Nie ma tu nic trudnego, ale warto pamiętać, gdzie mają iść konkretne śruby, jeśli różnią się od siebie. Mając wyczyszczony fotel, można przejść do montażu nóżek. Ja użyłem takich ze starego krzesła obrotowego. Po odkręceniu oparcia i siedziska w rękach miałem platformę wraz z mechanizmem podnoszenia i opuszczania. Wiadomo, że taka platforma będzie wymagała jakiegoś dopasowania. Ja musiałem przykręcić kilka dodatkowych śrub i dorobić montaż, który następnie przyspawałem. Może nie wygląda to za dobrze, ale spełnia swoją funkcję. A od spodu i tak nikt nie będzie patrzył. I to by było na tyle, jeśli chodzi o stworzenie unikatowego mebla. Fotel kręci się, podnosi i ma sprawną regulację. Polecam. Bardzo wygodne i efektowne siedzisko. Daj znać w komentarzu, jak podobała Ci się forma voiceovera. Pozdro.